Szczęść Boże. Chciałam się dziś zmierzyć z Wami z Alleluja, które śpiewane jest podczas Wigilii Paschalnej. To jest pierwsze Alleluja, które słyszymy już na zakończenie, albo inaczej, na rozpoczęcie okresu Zmartwychwstania Pańskiego. Śpiewa je ksiądz. Śpiewa je ksiądz trzy razy, my powtarzamy po nim. I w mszale rzymskim w tym momencie jest wersja prosta, Alleluja, którą znamy na szóstym tonie. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ale dawniej było inne Alleluja i ono też do dziś często jest stosowane w liturgii, choć wzbudza ono dużo emocji, ponieważ wcale nie jest takie proste. Ale spróbujemy dzisiaj troszeczkę je rozpracować. Jest to Alleluja w ósmym tonie. Zaśpiewam je może w całości na początku. Alleluja. Sami widzicie, że jest ono bardzo bogate, rozbudowane tak melizmatycznie, ale mamy tutaj takie dwa punkty zaczepienia. Jeden punkt to jest właśnie dźwięk G, na którym cała konstrukcja tego Alleluja się opiera. Bardzo często jest on tutaj powtarzany. To jest taka baza, tak naprawdę w tym tonie jest to dźwięk finalis, dźwięk podstawowy i na nim opiera się całe to Alleluja. Zobaczmy, zaczynamy. Alleluja. I tu mamy drugi z tych takich punktów zaczepienia, czyli taką figurę melodyczną. Ona się pojawi później drugi raz jeszcze. To jest nasze alle. Jeszcze raz. Alle. Alle. Ostatni raz. Alle. Teraz ten zawijas. Powtarzamy dwa razy ten dźwięk. Teraz lu. Lu. Zobaczmy. Le. Lu. To samo się powtarza. Ale.
I teraz ja. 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 Jeszcze raz, zobaczmy. Ja. Ja. I teraz idziemy na wysoki dźwięk C. Nie jest to trudna melodia. Spróbujmy jeszcze raz. Alleluja. Oczywiście, że idealnie byłoby zaśpiewać wszystko na jednym oddechu, cała jedna linia, prawda, fraza jednego Alleluja, ale czasami jest to niemożliwe. Natomiast ważne jest to, żeby mieć w głowie coś takiego, że całą frazę widzę, całą melodię, a oddechy po prostu sobie dobieram, ale to nie jest zaburzenie całej tej frazy. Alleluja. Czyli można wziąć sobie oddech przed lu i przed dwoma ostatnimi dźwiękami. Alleluja. Powodzenia. Szczęść Boże.